Jak Państwo widzicie, Huta Stalowa Wola uzupełnia ofertę Polskiej Grupy Zbrojeniowej dla Ministerstwa Obrony Narodowej o moździerze Rak na podwoziu gąsienicowym. Po podpisaniu kontraktu na realizację sześćdziesięciu czterech sztuk moździerzy na podwoziu kołowym K T O Rosomak, Polska Grupa Zbrojeniowa i Huta Stalowa Wola oferuje dla sił zbrojnych moździerz na podwoziu gąsienicowym. Jest to rozwiązanie całkowicie polskie z silnikiem w układzie PowerPack trzystupięćdziesięciokonnym. System wieżowy jest znany, to jest ten sam system wieżowy, który zastosowany jest na wersji kołowej. W tym roku na targach prezentujemy również haubicę sto pięćdziesiąt pięć milimetrów Krab na podwoziu już po części spolonizowanym, uzupełnionym o polskie elementy, takie jak układ filtrowentylacyjny, jak agregat prądotwórczy z tysiąckonnym silnikiem w układzie PowerPack, zapewniającym świetną mobilność tego wyrobu. W tym roku Huta Stalowa Wola głównie pokazuje te dwa pojazdy, oprócz tego pojazd minowania narzutowego Baobab. Jest to też oferta Polskiej Grupy Zbrojeniowej dla wojsk inżynieryjnych. Toczą się dyskusje i rozmowy z Ministerstwem Obrony Narodowej nad pozyskaniem tego rodzaju sprzętu. Jednym z najważniejszych projektów Polskiej Grupy Zbrojeniowej jest nowy pływający bojowy wóz piechoty realizowany w ramach programów N C B R-owskich. I tutaj Huta Stalowa Wola wspólnie z partnerami z Polskiej Grupy Zbrojeniowej, jak również instytutami wojskowymi czy uczelniami pracuje nad tym, aby ta konstrukcja była w pełni polską konstrukcją, spełniającą wszystkie wymagania, które stawia przed nami Ministerstwo Obrony Narodowej. Huta Stalowa Wola wraz ze swoimi partnerami mierzy się z bardzo poważnym zagadnieniem osiągnięcia właściwych poziomów ochrony balistycznej i przeciwminowej z jednoczesnym zapewnieniem pływalności wyrobu, bo takie jest wymaganie. Trwają prace realizowane wspólnie z Wojskowym Instytutem Techniki Pancernej i Samochodowej, z Wojskową Akademią Techniczną. Były przeprowadzone pierwsze próby na poligonie wysadzania dna płaskiego wyrobu. Jesteśmy z rezultatów tych prób bardzo, bardzo zadowoleni.